Szkoła w Malinowie przeszła termomodernizację, a co za tym idzie, funkcjonowanie w niej zarówno uczniów, jak i nauczycieli będzie odbywało się w lepszych warunkach.
Głównym przesłaniem było odtworzenie tych walorów architektonicznych tego budynku zabytkowych. Ponadto podniósł się komfort termiczny w samym budynku poprzez termomodernizację, ocieplenie ścian.
Wszelkie prace nad budynkiem były konsultowane z konserwatorem zabytków. Jak zapewnia starosta działdowski, wszystkie standardy zostały spełnione.
Zostały wszystkie parametry spełnione i związane z termomodernizacją, czyli wszystkie parametry cieplne, energetyczne, a do tego jeszcze bardzo estetycznie wykonane w kolorystyce, która była w okresie przedwojennym, czyli tej pierwotnej. No i myślę, że dzisiaj jest taką no, wizytówką tej, tej, tego zespołu szkół ten budynek.
Jest to już trzeci budynek poddany termomodernizacji w powiecie. Na uroczystości podsumowującej realizację inwestycji obecny był przedstawiciel Urzędu Marszałkowskiego Województwa Warmińsko-Mazurskiego, który ma nadzieję, że placówka będzie służyć przez długie lata.
Piękny budynek, bardzo estetyczny. Myślę, że będzie na kolejne kilkadziesiąt lat służył. Chcę tylko dodać, że szkoła w Malinowie to długie tradycje, dziewięćdziesiąt lat, różne profile, żeńska, później ogólna, państwowa.
Dyrektor placówki jest wdzięczny wszystkim, którzy dołożyli starań, aby realizacja inwestycji doszła do skutku.
No oczywiście zarządowi powiatu działdowskiego, starostwu, staroście powiatu działdowskiego, panu przewodniczącemu Rady Powiatu Działdowskiego, wszystkim radnym i pracownikom starostwa za to, że dostrzegli nasze problemy. No i udało się wykonać tą inwestycję.
Takie działania są potrzebne, dlatego należy cieszyć się z sukcesu przedsięwzięcia, ponieważ poprawi ono komfort codziennego funkcjonowania uczniów, jak i nauczycieli.